Y, Małże osiemdziesiąt dolarów kosztują. Nie, to jest tak, że ma pan przekrojone dwie małże, znaczy jedną małżę na pół i wyjada się ten środek z, y, na przykład z y, sosem szczypiorkowym, czy tam koperkowym.
To ja bym... No. A, a, a ten, a yy, tą muszelkę się zostawia.
Tak, tak, tak. Tego się nie je.
To ja bym po, po, to poprosiłbym takiego małża.
Można zęby połamać. Już tylko pójdę do kuchni to przygotować.
Dobra. Ja się usiądę przy stoliku. Tu będę siedział. Dobry, pan też małża przyjdzie zjadł. Małża pan będzie jadł?
Nie, nie będę jadł małża.
No, proszę. O, restauracja. Nieźle. Kurde. Fajnie. Beknąć się trzeba przed jedzeniem. Mam wszystkie. I fryzurkę też mam.
Idę porobić.
I będzie kartą, gotówką?
Ja, ja bym poprosił proszę pana ee, kartą.
Kasa by się przydała, nie wiem, czy nie skoczyć na złom, kurwa, potem się... Ile ja mam hajs.
Dobra.
Super.
Bo chcemy z, An z Angel mieszkanie
Posiłek, żeby sobie normalnie opędzlować.
Angel. Nie wiem czy...
Czy to, czy się ręcami je, czy no, czy
Bo Angel, nasza Jake.
Nie, to już sztućce są na, sztućce są na tym, obok tutaj pan ma, zawinięte w, w chusteczkę od razu.
widelcem? No dobra. No dobra. No wie pan, nigdy nie jadłem takich ślimaków, to się nigdy nawet się nie orientowałem.
Mhm. Y, potrzebuje pan y, tutaj paragon?
No kurwa, zaraz się szybko kręci.
No nie. Ale kartą bym chciał.
Dobrze, to już proszę.
Czekaj, muszę tylko zadzwonić.
Dobrze, już tutaj wystawiam. Y, I proszę bardzo.
Dobra, pik.
Dobrze, dziękuję i życzę smacznego. Jeżeli by coś pan potrzebował jeszcze, to proszę tutaj pod, na bar podejść.
Eee, chwila, pan poczeka jeszcze.
Hmm?
Siema, Kasperny. No, dobra, będę jadł. O kurwa. Ale kurwa niedobre. Pierdolone. No kurwa, masz za gówno. Fu. Piciu, piciu się chce, poproszę wodę. Niedobre. To trzeba posprzątać, bo się zżygałem. To jest jakieś nieświeże, proszę pana, to jest surowe. To jest niedobre.
Może nie pana smaki po prostu.
Może, może i tak, ale... Ale kurwa... W ogóle by nie przypasowało, już musiałem za to zapłacić. Dziękuję, do widzenia.
Widzenia.
Dobrze. Nie, okropne. Ślimaki, muszelki, no jeszcze za to trzeba płacić pieniądze. Cześć. Co jarasz?
What's up?
Co tam, jak tam? O, serio, znaku barana? Mam zajebiście silną wodę. Ta. Frajerze, no, spierdalaj. A, poszedł sobie. Raz, dwa. Bepa! Dobra, idę szybko na plażę. Muszę się, muszę kurwa wyczyścić sobie tę pierdoloną kurwa kosę. Bo, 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 bo się mnie kurwa znajdą i będzie chuj z tego. A nie, no w sumie to tylko kosa na bazarku wleciała dla typka. Więc takie rzeczy, co się działy. Bo zaczął Jimmy'ego wyzywać, że jest grubasem. Ale wcale nie jestem grubasem.
To się muszę zrobić sobie przerwę, jak się kawałek przebiegnę, to nie znaczy, że od razu jestem grubasem. I nie należy tak na mnie mówić. Jak ktoś na mnie mówi tak, to niech się liczy z tym, że dostaje wpierdol. No, prosto w czambo. Raz, dwa, no. Dokładnie, no. Dobra. Idę do tego piachu, kurwa. Piasku. O, butów mi powlatuje, zaraz będę miał. Całe buty, kurwa. Piachu. Się muszę zakryć sobie to, kurwa. Ten shit pierdolony. Jebane, kurwa, ślimaki. Jebane muszelki jakieś, kurwa, zrobili muszelki i normalnie to w ogóle jest niedobre i jest niefajne. Że jakiś, kurwa, walec, pierdalec ktoś postawił. To jest chyba takie coś, że się to podpina normalnie pod przyczepkę i później przyjeżdża ciężarówką tym yy, traktorem gościu i to równa to wszystko. No bo po co takie kółko ktoś wymyślił? Musi być po to zrobione. Co? Dokładnie. Dobra, jeszcze kurwa ten nożyk wyczyścić. Żeby, żeby, żeby kurwa nikt przypadkiem jakiś yy, yy, później mi niczego nie insynuował. Chuja widać, to jest ciemno. Water? To jest water? Nie, trzeba dalej podejść. Jest odpływ. No noc jest, no tak, jest odpływ. Tak, tak, jest odpływ, to jest już jasne. Teraz trzeba ją umyć, dokładnie umyć. Kurwa jebana, brudna jak chuj wie co, kurwa, jak gówno w sambie. O, taka jest gruba, normalnie. Nie gruba, tylko kurwa brudna. Pierdolę. O. No i gitara, czyściutka. Dobra, chowam, spierdalam. Kurwa. Normalnie tak od startu. Kurde, co się człowiek przebudzi, już ma problemy, kurwa. A sprawdzimy sobie na komórce. Północ, za chwilę północ. A całe kryminogenne środowisko na pewno się teraz kręci i zbiera największe plony. Tacy ludzie zarabiają właśnie najwięcej, najwięcej jak ludzie śpią. No, bo wtedy wszyscy pozostali zapierdalają i wydają pieniądze. No, i grosz do grosza i się już zbiera normalnie jajko. What's up, fus? Spierdalaj. Wypadł, medelu. Siema. Siemanko. Ty, ty, twój kolega to chyba chelupiarz, by się trzymał za żyły. No. A ty na przyszłość masz mieć więcej kasy. trzydzieści dolarów mnie w ogóle nie satysfakcjonuje, rozumiesz? No.
Żeby to było ostatni raz, że ty tylko te kasy bierz ze sobą. No. No, tu jest jakiś sypek jeszcze. Zagadam do niego. Nie tej babki. Ci ludzie czasami potrafią mieć jakieś nietypowe zadania. Dobry. Nie ma pani może czegoś, co pani potrzebuje, żebym zrobił dla pani?
Howdy, how are you?
Albo pani?
Well, what the hell ever then.
Poczekaj! Chcę pogadać tylko.
How's it going for you?
Masz jakieś ciekawe plotki? Dlaczego mam samych braci i siostry? Mam dużo braci, mam akurat dwunastkę rodzeństwa, proszę pani. I nie mają na, na chleb, i nie mają telewizora w domu, i muszę im to sprawić, zarobić na to pieniądze dla nich. No. Czubki. Ludzie są zwariowani. No ciekawe, gdzie ja samochód sobie wyciągnę, jak tu mi postawiły dwa samochody.
No nie, no co żeś pan wyrobił, no. Co żeś pan wyrobił?
Sorry. Panie...
Siemano, Jimmy, bo Jimmy Drew.
Czy...
Jak tam?
My się znamy?
A, może nie, może nie, widziałem, może nie, może nie, może nie, nie wiem sam sobie.
Jak się nazywasz?
Te okulary znam, te okulary, ale to w telewizji, może na promocji były, jak sprzedawali w reklamie telewizyjnej, jak jadłem pizzę.
Jak się nazywasz?
Jestem blues, jestem blues.
Blues.
A, mam blues, rozumiesz, jakieś jazz to jest blues, właśnie wracam z koncertu, gram właśnie, wiesz, jazz, jazz i blues gram.
Serio? Jesteś jazzowcem?
No, jestem muzykiem, stary, muzykiem, D J-em.
Serio?
Zobacz mój outfit, stary, ja wiesz, ja jestem latino, tak.
Nieźle.
Po prostu czuję beat, czuję bounce, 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 yeah.
Ja pierdzielę! Normalnie taki, kurwa, znany muzyk jak Juicer, czy normalnie wie, jak ja się nazywam?
Tak. Ale nie, stary. No powinieneś wiedzieć, jak się nazywam.
No może i wiem, ale nie wiem, bo w sumie to cię nawet nie znam, gościu.
Opie, słuchaj. Jasne, jasne, mogę cię kiedyś zaprosić na mój koncert. Tak się składa, że mam jedno wol-, wolne miejsce w sali background, wiesz, o co chodzi, za sceną. Zajebiście, stary, mówię ci. Zaraz będę... Wow, yeah, crazy, crazy.
Yes! Joho! Zajebiście, stary!
A, a jak ty masz, gościu? Bo w sumie tak gadam, gadam, wiesz, Jimmy Drew, yeah.
No tak, no akurat tak się złożyło, że ja normalnie jestem Jimmy, Big Jimmy, przyjechałem wczoraj z Liberty City.
Is it Jimmy? Wow, a to jest taka... A, Liberty City, jasne, kurwa, no to Jimmy, to idealnie trafiłem, Jimmy Drew, was tak nociłem.
No? No?
Miałem taką utwór właśnie, Jimmy Boy, Jimmy Boy Boy.
Super. Jimmy Boy, serio?
Tak, boy, boy, refren, nie znasz tego?
Jeszcze, a zanuć, zanuć jeszcze raz.
Aj, Jimmy, no co?
Zanuć tę piosenkę jeszcze raz, no może.
Jimmy Boy Boy, yeah, Jimmy Boy Boy, super, yeah.
A, czekaj, czekaj, czekaj. A, Jimmy Boy Boy, yeah, Jimmy Boy Boy, super, yeah, tak, tak, znam to, zajebiste.
Tak, tak, właśnie to, to jest to, yeah, crazy, ale szalone, nieźle.
<laughs> Hahaha, tak, w radiu to słyszałem. Super, słuchaj, Blues, y, no wy, wiesz, samochód y, y, chciałem sobie swój zabrać.
Co ty to, Jimmy, robisz, jeżeli tak? Jasne, jasne, ale to byś tu na browarze, czy...
Nie, wiesz co, byłem tam spróbować sobie owoców yy, tego. Owoców morza.
Morza? A, ja właśnie wracam z arcade baru, chwilę pograłem sobie w te, w te, w te, wiesz, elektroniczne rzeczy.
Ty. Jakie elektroniczne rzeczy?
A i na koncercie też byłem tam.
Jakie rzeczy?
To?
To są jakie...
No tam masz, wiesz, możesz jakieś te, no gierki grać na tym arcade barze.
Ta?
No.
Serio? Ty.
No, to takie stare gry, z osiemdziesiąte dziewięćdziesiąte lata, wiesz, początki, no wiesz, zwykłe gier.
O. Posłuchaj mnie, y, y, Blues, wiesz co, ja ci powiem jedno, ty tam uważaj, jak tam będziesz do tej restauracji szedł, no, bo oni to normalnie gówno dają, gówno dają normalnie do jedzenia, jakieś surowe y, w skorupkach, jakimś tych, no nie wiem, czym jakimś, y, oni mówią, no to małże, to normalnie surowe jest i się żygałem po tym.
No, e, e. No, no. A czemu? Mięso? A, a słuchaj, Jimmy, słuchaj, Jimmy, bo ty pewnie lubisz jeść, co? To gdzie tak najlepiej chodzić jeść?
No.
Gdzie tam, gdzie tam najlepiej?
No powiem ci tak, nie miałem zbytnio pieniędzy, wczoraj to przegłodowałem, na kanapkach przeleciałem, yy, no dzisiaj sobie pierwszy posiłek zjadłem, to właśnie tam, a tak to wi- widziałem, że na bazarze jest jakieś takie hamburgery mają, yy, coś w tym stylu i tam można sobie zjeść.
O, o, o. John Burgers, tak.
John Burgers czy coś takiego, no to tam obok właśnie, no.
Tak. Ja powiem ci w ogóle, tam na bazarze pracuję w jakiś sposób.
Gdzie tam? W John Burgers?
No, Smoke on the Water, stary, Smoke on the Water, wiesz, to palę sebata, wiesz, o co chodzi, sprzedaję gr...
A to tam obok jest takie, obok jest taki Smoke on the Water.
Co masz? Tak, właśnie tak, Smoke on the Water, właśnie tam pracuję, tylko teraz chwilę sobie przerwę to zrobiłem też. Jestem uniwersalny, tak, właśnie tak.
A, jasne. Chcesz kanapkę?
Nie, dzięki, dzięki, stary, jest, jest, jest git, mówię ci.
Blues, no słuchaj, no to wiesz, może to jest przeznaczenie, że my się w ogóle poznaliśmy, że ty moje imię znałeś.
Okej. Właśnie, ja nie wiedziałem, stary, ja mówię Jimmy, Jimmy boy, Jimmy, Jimmy super, wiesz, śpiewam, stary, a to jest jakiś, kurde, od razu zjawiłeś się, zjawiłeś się.
A to po prostu piosenkę śpiewałeś. <laughs>
No, jeszcze ten kolor twojego zielonego auta, to od razu mówi, że zielony towar jakiś, nie?
A no, no tak, no pewnie tak.
Przecież. Idealnie, mówię ci.
Zajebiście, boy. Dobra, słuchaj, to może wymienimy się numerami komórki.
O, w ogóle, no, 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 e? Tak, jasne, jasne, w porządku, w porządku.
To jest chyba Eddie Carbon.
Ta zajebista tapeta, ostatnio dwie laski poznałem, stary, tutaj przy klubie, tutaj niedawno i zrobiłem im zdjęcie z ukrycia.
Serio? No, no to będziesz mógł mi podesłać zaraz.
Tak. Tak, już czekaj. Yy, pod, podyktować?
No, podyktuj.
pięć osiem trzy siedem trzy trzy. pięć osiem trzy siedem trzy trzy. Blues.
Dobra, czekaj, już, zadzw już zadzwonię do ciebie.
Yeah. Yes. Ale S M S-a mi może napisz, będzie mi łatwiej.
No dobra.
Okej, więc jakiś, wiesz, tomacik z, z, jak to się mówi, z kodem promocyjnym Blues, bo dostaniesz jointa taniej, stary.
Napisałem. Weź, ja to szukam robo, a ty, a ty nie szukacie tam pracowników?
Słuchaj, wydaje mi się, że może by coś w jakieś miejsce by się znalazło, tylko wiesz, trzeba, jak to się mówi, jak ktoś mieć doświadczenie, tak, trzeba wiedzieć, o co chodzi, wiedzieć coś na temat zioła i co najlepsze, najlepsze jakby mieć bajerę, tak, dobrą bajerę, bajera, B.
No. No Maryśkę. No posłuchaj, ja łysemu kiedyś szampon sprzedałem nawet.
A, dobry jest.
Co sprzedałeś?
Szampon łysemu, takiemu znajomemu Zośki na Cypress Hill, bo miałem akurat, wiesz co, zwałowałem jednej babce, jak wracała ze sklepu i miała akurat szampon dla męża i chciałem coś podebrać, myślałem, że wezmę coś do jedzenia, a to taki kurwa mek, że zajebałem jej pierdolony szampon.
Co ty gadasz? A, a, a.
Jak jej zajebałem ten szampon, że mówię, co ja z tym szamponem sobie zrobię, nic z tego nie zjem.
Wow, wow, nieźle.
I opędzlowałem go normalnie do takiego łysego dealera od nas z Cypress Hill.
A, a. Dealera. Ja no jestem no trochę z Jamestown Street północnego. O, tam chłopaki, osiemnastki, cross gang, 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 wiesz, o co chodzi, ale odszedłem, wyszedłem z getta, wiesz, o co chodzi, widzisz tę koszulę, widzisz tę koszulę?
Hmm. Jamestown. Co?
No zobacz tą koszulę, zajebisty, widzisz tę torbę?
Widzę. O,
czterysta baksów za nią dałem. Stary, jestem bogaty, przez to, że dziewczyny, dziewczyny i ludzie w ogóle lubią jak to się muzyków.
serio? A muzyków?
Szczególnie ci, co grają na tym, w saksofonie i tak dalej, no mówię ci.
Czy to ja bym się może nauczył grać na takim saksofonie.
Yeah. Tak, albo na flecie, ale zacznijmy od fleta, zacznijmy od fleta dla ciebie.
No, czy... No dobra.
Słuchaj, słuchaj Jimmy, ja muszę jechać do urzędu, jedną sprawę załatwić, bo byłem akurat umówiony.
No dobra.
Gruba kasa poleci, inwestycja i w sumie będę miał nawet jeszcze inną robotę, być może dla ciebie.
Serio?
Ale
Zajebiście by było, bo ja kurczę, jak się składa, że ja szukam roboty, bo na razie to nie mam nawet żadnej roboty, robię tylko trochę na magazynie, no.
w sumie ma... O, o, o. Wiem, o co chodzi, a, tam jest taki czwóra umieściony, on opierdala wszystkich, czasem nie robi, to jest fucking bullshit, jeszcze sobie podniósł premię dla siebie.
I wiem, gdzie ten czwóra mieszka. Wczoraj jakiś czubek do mnie mówił, że jakiś, żebym przyszedł na bajerę do, właśnie do tego czwóry.
Tam jego. Ta, ta, ta,
Wtedy mi tam mówi, że ja się coś tam spinam do niego, coś tam, coś tam i dzwonił do niego na telefon.
ta.
Spierdoliłem stamtąd.
To jest dziwny gość, to jest dziwny gość, stary, ale on coś do jakiejś informacji, czego to mnie ma. Słuchaj, Jimmy, ja jadę i zadzwonię do ciebie, jak będę wolny, to się skumamy.
Dobra, dobra, trzymaj się, blues.
G G, yo, yo.
No zajebiście, mam już kolegę jakiegoś. A to jest chyba Eddie Carbon, nie? Ja tak z głosu to kojarzę Eddie Carbon. Akurat z Eddiem, yy, nie wiem, czy to na Five City, czy na Atlantisie też. On na Atlantisie mi bardzo dużo rzeczy dał wtedy, pamiętam. No bo mi i towaru dał dużo, i jakichś tam innych gadżetów, pierdoletów. Eddie, Eddie to jest yy, super kolega. Nie, nie, to na pewno nie było na Koko. Na